Dzień dobry, czwartek, żeśmy dzisiaj wrócili. Trochę nam, żeby kontynuować, zamknąć ten sufit. Co się zmieniło tutaj, że nam tutaj dołożyli takie koferki. Tu nam pomalowali całą ścianę i wszystkie wymiary rewiklapy nam zamalowali. No ale w miarę jeszcze raz, tu jeszcze w miarę zostawili, z tej strony nie malowali, także nieźle. No i co? Będziemy płytować. Płytki mam. E, znaczy co pięćdziesiąt. No tak mi lepiej, jak samemu kręcę, także jest ok. Dobra, lecimy. No to tu jesteśmy. Zakręciłem pierwszą rajkę. Jak widać, wymierzyłem sobie od lasera, od ściany, tak żeby trzymać jedną linię. Nigdy nie zaczynam od ściany docinką, bo mogą się rozszerzać, roz, rozwężać, także wolę lecieć od środka na boki lub w tym wypadku poleciałem tak, żeby mi wyszły dobrze z luftami, nie? Pierwsza rajka jest najważniejsza, z tego powodu, że jak zrobisz krzywo, tak będą przyszły, wszystkie szły krzywo, także pilnować. Co też pilnować? Yy, yy, profili co przynajmniej te, co, co idą co pięćdziesiąt i co, znaczy co metr i co dwa. Bo robimy, e, robimy przejście krzyżowe, tak żeście widzieli. Tu dałem pierwszą dwójkę i od ściany następną idzie e, metrowa. Także jak damy dwójkę następną, to się będzie, będzie się robiła przekładka. No to lecę dalej. Witam z powrotem. E, jak widzicie, e, zrobiłem przekładkę, ale w bok. Normalnie się leci całą linią, jeden, jedną za drugą, ale chłopaki tutaj przyjechali od kaloryferów, będą wieszać tam na tych hakach kaloryfery i prosili mnie, żeby zamknąć tą stronę e, jak najszybciej, nie? Także e, zrobiłem przekładkę na metrze, zrobiłem jak najszybciej mogłem, tak żeby oni mogli już tutaj działać, nie? Będzie trochę później e, gorzej ze szpachlą, bo ten kaloryfer będzie przeszkadzał, no ale cóż, wszystkiego nie można mieć e, fajnie. Także nara. Cześć chłopaki. E, e, nadarzył się taki problemik mały, że jakbym kontynuował tą płytą, później tutaj chciałem zrobić łącze, bo mi wychodzi luftung, czyli e, Wentylacja na całej płycie, także musiałem zrobić e, łącze wszerz, tak? Tylko przechodzę na, zamiast dwójkę robię metr pięćdziesiąt, bo dwójką mi tam wychodziło łączenie, nie? Za. A to nie mnie interesuje, wolę mieć e, łączenie na i wtedy łączę z jednej strony i z drugiej strony. Co z tym się wiąże? Że jeśli ja bym zamknął tą stronę najpierw, a tu jest dużo do wsunięcia i nie mam jak się cofnąć płytą, bo jest ściana. Co zrobiłem? Wymierzyłem te metr pięćdziesiąt, ustawiłem i od tego metr pięćdziesiąt ustawiłem, e, wymierzyłem do ściany, ile brakuje. E, tą płytę dociąłem i ją dałem na sufit, gdzie później poluźniłem e, luftung niżej, tak żeby go, on jest, jak widzicie, na szpilkach długi, wysunąłem go i wsunąłem od dołu i podniosłem do góry. I wtedy teraz tą płytę mogę założyć, która idzie z drugiej strony, gdzie mam gdzie się cofnąć. Tu jest akurat trzynaście centymetrów yy, i wjadę po prostu yy, resztą, resztą, resztą płytą na, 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 na nasz luftung, nie? No dobra, zobaczymy, czy mi wejdzie. Tu mam płytkę, muszę ją dociąć, także yy, chwilka, zaraz yy, może ją dotnę i rzucę na górę i będziemy zobaczyć, jak to wygląda. Ja będę, wie, <clears throat> będę mówił trochę więcej, trochę głośniej, bo tutaj wiercą obok. Eee, dobra, rzuciłem płytę, dociąłem, rzuciłem sobie ją na górę, teraz spróbuję wsunąć. Jak mówiłem, tą pierwszą, żeby luft można wsunąć, eee, tą drugą e, nie ma problemu, nie? Tu przeszkadza nam ściana, także z tamtej strony, tak jak mówiłem, e, ją będę e, wrzucę, przykręcę. Zostawię kawałek, niech się nagrywa. Nie wiem, czy tak będzie widzieć, czy nie. Chyba to. Chyba tak. No dobra, spróbuję podjechać tą płytką.
Przypasowała. Czarny jest. No i tak to idzie, jak widzicie. Udało się. Będę leciał dalej. No co, tak to wygląda. Yy, witam z powrotem. Mam sufit zakręcony, trochę się rozpędziłem, bo już powycinałem dwie klapy i zapomniałem nagrać. <laughs> Ale jest yy, sufit zamknięty. Calusieńko. Jak widać z każdą z, z przekładkami.
Co nie powiedziałem o tych, o tych yy, yy, nawiewach lub yy, wentylacjach, że one mają rant i ta płyta musi być nad rantem, dlatego jeśli są takie rzeczy bez rantu, no to to już jest mniejszy problem, nie trzeba tak kombinować, jak żeśmy tu robili, nie? Ale w tym wypadku tu płyta nachodzi na ten rant, także jest kombinacja, nie? Yy, mamy skończone, to są klimatyzacje. Co się robi? Yy, ważne jest po wycięciu, jak zostaje taka przejść sufit, przyjdzie szpachlarz i będzie na nas krzyczał, żeśmy mu takie coś zostawili, że to się rusza. E, Po wycięciu lampy takich rzeczy to, to trzeba przejść i wszystkie takie rzeczy powkładać małe profilki, poskręcać, tak żeby to się nie ruszało, nie? Jeśli to jest rewiklapa, to już sama w sobie rewizja yy, to wzmocni, ale jeśli to są lampy albo takie właśnie yy, nawiewy, to yy, trzeba wzmocnić, nie? Co jest ważne, yy, jeśli się robi takie coś, taki sufit, yy, sprzątać krok po kroku, tak? Także o co chodzi? O to chodzi, że jak robimy konstrukcję, mamy koniec, całe odpady od konstrukcji, ja na przykład je mam tutaj yy, na palecie, bo mi się mogą, mogły przydać, to się przydały niektóre, ale przeważnie wszystko, co są yy, od konstrukcji, materiał cały wek, czyli sprzątamy i można płytować. Po płytowaniu to samo, pum. Wszystko, co się, no ja próbuję zawsze, żeby jak najmniej odpadów wychodziło. Mi zostały takie dwa kawałki i no i o co chodzi? O, co też jest, yy, co wspomniałem na samym początku, znaczy gdzieś tak w połowie, że tu przy ścianie będzie taśma yy, do szpachlowania, której nie ma. Także nie założyłem, nie mówcie teraz, że tam brakuje tej, tej, yy, tej taśmy białej, bo po prostu jej nie ma, także nie założyłem. No na tyle. Znaczy na tyle do momentu, bo jeszcze muszę powycinać rewiklapy. <clears throat> Lamp nie będę wycinał z tego powodu, z tego powodu, że yy, yy, elektrycy są trochę, yy, powiem, chuj. Mm. I co robią? My normalnie wycinamy wszystkie lampy, zostawiamy, na przykład jedziemy do domu, przyjeżdżamy i są lampy pomontowane, gdzie sufit nie jest poszpachlowany, a nie jest poszlifowany. I jak to później obrabiać? I pozakładane wszystko i jest masakra. Nie można tego zrobić. Także co robimy od dzisiaj? <laughs> Robię sufit, szpachluję go cały.
Wycinam rewiklapy, bo okej, bo potrzebują do, do nawiewów i do tego, potrzebują rewiklapy, ale lampy po szlifowaniu dopiero. Poszpachlowane, poszlifowane, dopiero będę wycinał lampy. Z drugiej strony też jest tak, zrobi, tak zrobiłem, bo tak będę robił, bo tu lampy są duże, jest ich sporo, jest tyle dziur i nie wiem, nie wiem w niektórych miejscach, że, że płyta wisi. Ona wisi z tego powodu, że będzie to wycięte, bo ta lampa jest trzydzieści centymetrów szeroka, także jak będzie to wycięte, to będziecie widzieć. Także do następnego, jak będę miał powycinane wszystko, to jeszcze zawieszę jeszcze taki krótki filmiczek, jak to wygląda na gotowo. Dobra? Dzięki.